Czekaj, masz łuk?
O! Masz miksturki tutaj.
Nie, ja nie wierzę w to, co tu się dzieje po prostu. Nie, po prostu.
Stańcie.
Siemanko, to jest kolejny odcinek Minecraft Nieletni, który jest bardzo dużym zaskoczonkiem, bo już miało tych odcinków nie być, bo po prostu się to wszystko przejadło. Aczkolwiek sytuacja kryzysu epidemiologicznego w Polsce zmusiła nas do nagrania nowego odcinka, więc dzisiaj ze mną jest
Kamcio! Witam wszystkich serdecznie.
oczywiście stały bywalec naszej młodzieżówki. <laughs> Dobra, gramy w Skywars Duo i walczymy, żeby ostatnią arenę wygraliśmy. Oczywiście nie ma nagrania. Dobra, dwie skrzynki powinny być. Każdy sobie bierze po jednej.
Jest jedna.
Obawiam się, że trochę słychać moje jakby echo u Kamila, ale trudno.
Mam złotko.
Aha, i prawdopodobnie też teraz słychać Messengera, bo go nie wyłączyłem. To jest spontaniczne nagranko, słuchajcie. Bo już naprawdę nie miało być tego Minecraft Nieletni. Generalnie był serwer, ale serwer upadł w zasadzie. I jakoś tak stwierdziłem, że już po prostu więcej Minecrafta na razie nie będzie. Ale no cóż. W sumie jest taki plus tej sytuacji, że dużo ludzi teraz gra, przez co nie ma problemu z zapełnieniem się aren i możemy pograć w tryby, w które byśmy normalnie nie zagrali.
Tutaj, o tak.
I patyczki są zrobione.
Przedstaw jeszcze Kamil tego, który... Dobrze, to zrób dwa miecze. Przedstaw tego, który siedzi koło ciebie jeszcze i którego <laughs> bardzo dobrze słychać.
Dobrze. Chciałem wam przedstawić mojego brata. Kasper, przedstaw się.
I dzień dobry.
Nie ma.
<laughs> I Kacper lepiej ogarnia
Ha.
Ten nowy.
Minecrafta od Kamila, prawda?
Tak. Znaczy nie, co ty.
<laughs> Może jak już jesteśmy przy ogarnianiu Minecrafta, to opowiedzcie swoją historię z Minecraftem.
Nie, złoty możesz zrobić.
Ale właśnie jakie mamy zrobić?
Złoty.
Nie! Żelazne są lepsze.
No, żelazne, Kasperek. Jak się wyrzucało?
Złoty jest lepszy.
O, zaraz skrzynki się odnawiają.
Złoty jest
Jak się robiło?
Dobrze, ja mam zrobione. Mam zrobione, no.
Brawo. Skrzynki się odnowiły. O, i tak już, dobra. Zobacz, czy jest tam diament w jednej, bo ja mam diamenta.
Dobrze.
słabe są.
Nie mam, ale mam 4 butelki.
Zabij.
O, to dobrze. Ja mam już też miecz. Ej, opowiedzcie swoją historię z Minecraftem.
Ja... <laughs> Moja historia zaczęła się z Minecraftem od Jonasza, który zachęcił mnie do grania na serwerze młodzieżówkowym.
Mój set moim.
Byłem tam bardzo dobry.
Na którym grałeś. Bardzo dużo grałeś na nim.
Bardzo dużo na nim grałem, byłem uzależniony od tego, ale ktoś wysadził nam serwer, zhakował niestety.
No. <gasps>
I co się stało?
Znalazłem Blitz Stara.
Dobrze.
I co ja mam teraz?
No
Ale ktoś nam wysadził i straciłem chęć gry do
Się Ja,
tego
właśnie.
poczekaj.
serwera.
Gracz, który użyje mocy, sprawi, że każdy gracz na arenie zostanie uzdrowiony.
Tam był.
Gracz, który użyje mocy, wytworzy wokół swojej postaci barierę ochronną.
I oglądacie nas.
Gracz, który użyje mocy, ześle na przeciwników klątwę egipskich ciemności na okres 5 sekund. Jakie dobre, to ja to zrobię. Tylko musimy chyba wejść w jakąś rywalizację z przeciwnikami, wiesz? Idzie do nas ziomek, o nie, on jest dobry.
Dobra, biłem go.
On jest dobry, ma łuk. Ty masz łuk, musisz... Czekaj, ja ci dam wszystkie strzały. Kamil, dam ci strzały, bo ja mam 10 strzał.
Ajajaj, prawie dostał. Ja dużo gra...
Ja go zrobię egipską w ciemność.
Dobrze, ja dużo gram w CS-a i przez to mam dużego skilla.
Ale... Gdzie on jest?
Uciekł.
<gasps> Jak go ten porobiłeś?
No.
Coś tutaj.
Opie, ty gadasz z mistrzem. Dobra, trzeba zobaczyć, coś jest w skrzynkach. Takiego.
Co ty masz na sobie? Masz to?
O, woda jest.
Nie. Idzie znowu, uwaga. Czekaj, nie mam nic, żeby go...
Idzie znowu ten sam.
Czekaj, zaraz mu zrobię egipską pułapkę. Kamil, ja zrobię egipską pułapkę i ty go strzel, ale od boku musisz go strzelić.
Przesuń się. Dostał. Dostał.
Rozumiesz?
Dostał. No dobrze. Coś nie wiem, co to...
I od boku go wtedy strzelisz. Po prostu.
Dobra.
Strzelaj.
A nie mam, nie mam, nie mam tych.
Strzelaj! Strzelaj!
Nie mam, nie mam!
Ja ty w mordę jeża i po co nam... Nie wierzę.
No nie dałeś mi strzał. A tutaj są, przepraszam.
Nie wierzę.
Ej, on idzie.
Strzelaj! Tam jest.
Super. Znaczy w dwójkę...
Dostał.
<gasps> Dobrze. Dobra, jedę na górę.
Spadł! Ha!
Spadłem? Spadł, ale nic...
O.
<gasps> Ja! Ej, poczekaj, nie zabiłeś go. Zabiłeś.
No nie, jak gościu go tam dobił z tyłu jeszcze.
Ktoś inny. Dobrze, dobra, lecimy atakować ludzi, nie ma.
Jeśli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, zostawcie dużo łapek w górę.
Tak.
Tak.
Albo 15 tysięcy.
15 tysięcy.
Strzela we mnie. 15 tysięcy. Dokładnie, słuchajcie. Bo ostatnio była aktywność słabsza zdecydowanie
To by był rekord.
Jak było odcinek Minecraft.
na odcinkach Minecrafta. W ogóle ten odcinek jest na tyle spontaniczny, że słychać hałasy u mnie w tle, no cóż.
Tak, dokładnie, ale następne będą lepsze oczywiście.
No nie wiem, czy będą następne.
Właśnie.
<laughs> Jakby na
My,
Będą.
ten moment mogę powiedzieć, że każdy następny odcinek to będzie niespodzianka, słuchajcie, więc...
oni są lepsi.
Tak, tak, tak. Mamy dużo planów związane.
Czekaj, bo oni tu są.
Dobrze.
Nie ma tu nic ciekawego. Ej, gdzie ty jesteś? To jesteś ty?
Idzie, ej, idzie, idzie, idzie.
Tak. Bo oni są słabi, czekaj, zbieramy dobre rzeczy tutaj.
Dostał. <laughs>
O, dobra, ja już mam całą żelazną... Weź sobie zbroi i poszukaj lepszej. Poczekaj, czy ty zabiłeś kogoś?
No chyba ta, ale nie jestem pewien. <laughs>
Jakim jesteś kozakiem w ogóle?
A tutaj uczę się od mistrzów.
Czyli od swojego brata, rozumiem.
No ta. <gasps>
Nie! No to jestem, ja sam zostałem.
Ty.
Brawo.
W dziurę trafiłem.
Dobra, ja tutaj cię pomszczę i wygramy. On będzie chciał we mnie strzelać, a niech se strzela. On ma żelazniaksowy miecz!
No za bardzo tutaj.
MTHszki porobiony będzie przez król Mieszko III.
Wow. Za bardzo się tutaj podekscytowałem, że jestem taki dobry z tego łuku i spadłem, no karma, karma wraca.
Ojej. Obawiam się, że aktualnie...
Kiedyś będziemy nagrywać Robloxa albo
Czy ja się jeszcze uratuję? Niestety nie. Słuchajcie, kolejna arena jest z nami, jak widać, tutaj 69, Kmieć 69, czyżby to była aluzja do pewnej znanej nam wszystkim osoby.
Kamcio, Kamcio, Kamil.
A Kamil wiadomo, że jest z nami, bo mam zareklamować swojego Instagrama?
Tutaj macie Instagrama do góry. No oczywiście masz do mojego
idzie do
Mogę to zrobić, ale ty coś jesteś mało aktywny na Instagramie, więc...
Instagrama. No, ale jak będzie więcej obserwujących, to... Ej, już leci do nas.
Kto leci? Nie, nie do nas.
Nie do nas, tylko tam leci.
Czekaj.
Masz łuk? Masz łuk?
nas
Kurczaki.
Zrobię sobie sprawę miecz.
No i straciłem wszystkie... O! O, Kmieć zginął.
dużo tego.
Dobrze, mamy słabe rzeczy.
Jest
Mam crafting.
Masz any iron?
więcej drewna zrobić.
Co mam?
Musisz więcej drewna.
Jakieś żelazo?
Wiem, Kacperek. Spokojnie. Żelaza mam 4. Zrobię miecze.
No to zrób miecz. Just do it.
Wszystko.
Jeju, słuchajcie, proszę was! To wszystko słychać!
Wow.
No kurczę!
To idź, proszę. No idź.
No kompletnie mnie olali po prostu. Olewają.
Dobra, tutaj masz... Gdzie skrzynka jakaś? <gasps> Co to jest?
Enchant. <gasps> Są tu.
Ej! Uwaga! Pierwsza bitwa. Dalej, masz łuk czy coś?
Nie.
Ja mam 6 strzałów.
6 strzałów masz, to dobrze. Ale czekaj, czy oni we mnie strzelą, czy nie?
Czy idziemy po prostu na bitkę? Idziemy na bitkę?
Tak, idziemy na bitkę. Ej, zdobywam osiągnięcie.
No to... Tylko ja nie mam jak się zbudować tam do ciebie, przepraszam.
Ło. No po prostu idź do góry. A! Strzela we mnie!
No nie mam. Nie krzycz.
Ja po prostu, przepraszam, ja zaraz jestem zirytowany na moją rodzinę w tym momencie.
Mam tylko dwa drewienka.
Pozdrawiam ich. W tym momencie nie pozdrawiam. Ktoś we mnie strzela w ogóle z drugiej strony.
Ej, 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 góra.
Góra, góra.
Góra, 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 leci.
A, idzie tu.
Idź to.
No, ma diamentowy miecz.
On ma... Tak, ma diaksowy, ale ktoś go...
O kurde, musicie...
Ja! Rozwalony! Ktoś go rozwalił.
Dobrze. Jeszcze tam został sam jeden.
Blitzstar, szukamy Blitzstar. Jest Blitzstar. Pięknie.
Dobrze.
Poczekaj, ja tobie... Ej, na to jest zbroję.
A lawę? Co z lawą?
Zbroję masz. Masz zbroję. Za tobą.
Dobra. Nic nie wziąłem chyba.
Czy to są znowu te same?
Gdzie to jest? Co ty mi dałeś?
Ja mogę... Bariera. Co ci dałem?
Kurczę. No nic mi nie dałeś.
Jak ci nic nie dałem? Wszystko ci dałem.
No nic mi nie dałeś.
Dałem ci spodenki.
A, to wiem. Dobra, on tam TNT rzucił, żeby... Ej, o Malaga. Dawajcie do niego, dawaj do niego, Malaga.
Tak, ale ja go zrobię piorunem.
Wow!
I do widzenia! Do widzenia!
Wow!
Tak się gra w Minecrafta. Drodzy Państwo, mam jedno serduszko.
To było naprawdę dobre.
Tak się gra w Minecrafta.
A ja mam pełno jedzenia, tylko nie mogę do ciebie dojść. Diament!
Weź sobie później miecz.
Dobrze, zrobię później miecz.
Moment, bo jak ktoś mnie teraz zastrzeli, to ja
Tylko teraz...
Musisz mieć dwa diamenty.
zginę. To są jakieś...
No, też tak uważam.
Jeszcze jeden ci brakuje.
O, dobrze, dobrze, mam fajne rzeczy.
Jeszcze jeden ci brakuje.
Idę do ciebie.
Ma diamenta.
Idziesz do mnie.
Nie wiem, ale ja mam diament.
Ostatni diament.
Kogo mamy teraz do rozwalenia? Mamy mamy ostatniego ziomka, który jest tutaj na sąsiedniej
Ej, masz coś tam
Zaraz
wyspie.
fajnego?
skrzynki.
Poczekaj, mam dużo strzał. Jeśli masz łuk...
Nie ma diamenta.
Nie mam łuku właśnie, to jest problem. Książki pieczone.
Dobra, idziemy do tego na wyspę.
Dobra. To nie ryzykuje, to nie pije szampana.
Dokładnie. Jak nam w ogóle dobrze idzie, jesteśmy kozakami.
Nie wolno stać w miejscu, bo ten, kto stoi w miejscu, to się cofa. Pamiętaj.
Uuu. Czyjego autorstwa to jest cytat?
Mój.
<laughs> To szanuję.
Jezus.
Jakub Patecki pozdrawiam.
Dwa ludzi.
No, dwóch ludzi. Nie, jeden. Tam jest, pobiegł sobie.
A no jeden.
No wiem, ale chodź, dobra, wbijamy na wyspę, czy coś tu jest?
Uciekł.
O, strzały kolejne, ale...
Nie!
Jak, co? Nie, Kamil!
Nie, Kamil, nie.
Nie, jeju. Jeju.
Myślałem, że tam postawiłeś podłogę i ja tak biegnę, biegnę i już na mnie.
Znowu na mnie stoi odpowiedzialność wygrania.
Ta i przegrasz, przegrasz. Książki pieczone.
Dobra, idziemy do tego na wyspę.
Dobra. To nie ryzykuje, to nie pije szampana.
Dokładnie. Jak nam w ogóle dobrze idzie, jesteśmy kozakami.
Nie wolno stać w miejscu, bo ten, kto stoi w miejscu, to się cofa. Pamiętaj.
Uuu. Czyjego autorstwa to jest cytat?
Mój.
<laughs> To szanuję.
Jezus.
Jakub Patecki pozdrawiam.
Dwa ludzi.
No, dwóch ludzi. Nie, jeden. Tam jest, pobiegł sobie.
A no jeden.
No wiem, ale chodź, dobra, wbijamy na wyspę, czy coś tu jest?
Uciekł.
O, strzały kolejne, ale...
Nie!
Jak, co? Nie, Kamil!
Nie, Kamil, nie.
Nie, jeju. Jeju.
Myślałem, że tam postawiłeś podłogę i ja tak biegnę, biegnę i już na mnie.
Znowu na mnie stoi odpowiedzialność wygrania.
Ta i przegrasz, przegrasz.
Debil Kamil.
Halo? Ojej, chyba zostałem sam. Nie, Kamil, halo? Halo? O, super, no to dobrze. O, jest Kamil, wrócił. Ale on jest dobrym ziomalem! Ma tyle dobrych rzeczy, ale jestem lepszy zdecydowanie w PvP, bo jak wiecie, ja umiem grać i w tym momencie wygrałem tę arenę. I w tym momencie nikt, nikt, nawet najwięksi moi hejterzy mi nie powiedzą, że nie umiem grać w Minecrafta. Cięcie i gramy w trzecią, ostatnią w tym odcinku arenę.
Dokładnie, dzisiaj.
No i drodzy widzowie, kolejna arena.
Dobra. Ojeju.
Jaki Big Ben w ogóle, ja... Dobra. Bierzemy, każdy sobie wybiera jedną skrzyneczkę. Ja oczywiście mam znowu fatalne rzeczy.
Kurczę, dzisiaj mi się fantastycznie gra z Jonaszem.
No widzisz?
Chyba wrócę do Minecrafta.
Słuchajcie, jeśli ktoś chciałby nagrać odcinek...
Przestanę. Ej, skrzynka!
Gdzie skrzynka? Przecież ja już dawno ją otworzyłem.
Tutaj. A, widzicie tutaj. Zbejtowałem się trochę.
No trochę tak.
A, to chciałem zobaczyć twoją reakcję, była bardzo fajna.
Ej, bo ja w ogóle wszedłem na środek, chodź do mnie.
Już jesteś na środku?
No właśnie tak. No tu nikogo nie ma, a ja sobie wezmę skrzyneczki.
Czekaj, żebym nie spadł.
Czekaj, bo jak ktoś tu będzie, to... Jak teraz przegramy, to już trudno. A, ktoś tu jest! Ja zginę na bank. Na bank. <gasps> O kurde, zabiłem. Ale co ja zrobiłem w ogóle?
Zabił cię?
Nie no, ja go! Jakim cudem?
O, jestem. Uwaga.
Słuchajcie, ja po prostu mam skilla. Ja po prostu mam skilla. Ja muszę teraz skilla.
Co masz?
Muszę wrócić do Minecrafta. Ewidentnie.
Ej, ja tu nie wiem, co się dzieje.
Poczekaj, ja mam teraz miecz. Biorę miecz do łapy. Jakbyś miał łuk albo diaksa,
Nie mam oku, nie mam nic.
chodź do góry, tu będą kolejne skrzynki.
Co tak dużo tutaj tych rzeczy?
O, ja mam, ale nie mam cały czas łuku. Mordejerze. Ale mam to.
A jest tu z tyłu jest tu skrzynka. W której jest bardzo dużo fajnych rzeczy, czyli nic. Mam 7 strzałów.
O, ale został odnowiony. Nic cały czas nie ma.
Dobra, mam.
O, masz te, zobacz, sztabki żelazo. Ja biorę je.
Ten.
Dobrze.
Trzeba było się ogarnąć.
To nie są spodenki, to są te haha. Nie.
Co?
Wytnij to, wytnij to.
Bicie jeden kap za to są tam jest słaby jak pół.
Nie słychać było.
Wytnij to, wytnij to.
No Kamil jest słaby. <gasps> Diamenty! Mam 3 diamenty.
No dobrze, proszę tak głośno nie krzyczeć.
Ja nie krzyczę. Jeszcze Blitzstar.
Ojeju.
Ty znalazłeś!
Mam... I co to jest?
No to sobie zobacz tam, przeczytaj.
Blister. Jak to przeczytać? <laughs>
No, musisz kliknąć prawym przyciskiem myszy i najechać na każdy z tych.
Wow! Co? Dam ci to.
Nie, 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 skorzystaj z tego, bo ja też nie umiem.
Nie wiem jak.
Gdzie jesteś? Tu jesteś. Nie. Gdzie ty jesteś? Ej, Kamcio, o tu jesteś. Proszę, mam dla ciebie coś. Wiesz, że to ciebie teraz w tym momencie nie słyszę. I coś się robi, jakiś dźwięk DJ-a.
Jestem ponownie.
Aha.
Dobra, masz tego stara, bo to nie...
Dałem tobie miecz. Nie, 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 skorzystaj z niego, bo ja już nie umiem.
Nie, rzuciłem ci. A ja nie wiem, czy wiesz, zostały jedna osoba znowu.
Bogulek został. To trzeba Bogulka tutaj zniszczyć. <gasps> Jeszcze spodenki mam. Wygramy, wiesz, że wygramy tę arenę?
No ja wiem, my byśmy nie wygrali.
A zenchantowałeś sobie miecz?
Mam żelazny.
Ale możesz sobie go zenchantować tam na górze, wiesz? Jest coś takiego jak stół do zaklęć.
Tak? Widzę.
Rozwalimy go ognistym uderzeniem. On jest... O, czekaj, on tu jest, on tu jest, uwaga.
Ej, nie, nie. Dobrze, ja idę na niego, ona akurat przynęta, co?
Ale albo zrobię mu egipską ciemność i wtedy go rozwalimy. Poczekaj tutaj, on tu zejdzie. Albo idzie jako przynęta, dobry pomysł.
Nie. Gdzie on jest?
Dostanie egipską ciemność teraz.
Jest!
A, bo tu jest Blitz!
Jo!
Wygraliśmy! Niestety nie wziąłem. Dobra, słuchajcie, tak się gra właśnie w Minecrafta. Ja się skupiłem na Blitzie.
Tak jest.
Czy chodź tu, albo dobra, już nie będziemy kombinowali, bo ty tego <laughs> nie ogarniesz. Żebyś kliknął na zegarek i graczy widocznych, więc słuchajcie. To był nie wiem który, chyba szósty, nie, siódmy, nie wiem który odcinek Minecraft nieletni. Król Mieszko III się z wami żegna, żegna się również to nie ja, Kamcio V2 i jego młodszy brat Kacper.
Do widzenia, miłego dnia.
Na razie!